Kto jeszcze należał do bandy Taulera?
Prócz mnie? Selize, Hammond i Lund. Ale oni rozeszli się na wszystkie strony świata. Selize do Tretogoru, Hammond na Skellige, a Lund...
Lund nie żyje.
<laughs> Trafiła kosa na kamień. <laughs> No to musicie gadać z Hammondem lub Selize.
Gdzie znajdziemy tę Selizę?
Powiodło się jej. Prowadzi burdel w Tretogorze, taki dla bogaczy. Dziwki wyciągają z nich informacje, a ona nimi handluje.
Jak się nazywa ten burdel?
Czarna Lilia. Selize zawsze miała zły gust.
Potrzebujemy informacji o Hammondzie.
Kiedyś był prawą ręką Taulera. Gdy Hanza się rozpadła, wrócił na Faroe, skąd pochodzi. Teraz jest piratem. Nawet jarlowie muszą traktować go z szacunkiem.
A ty? Jaka jest twoja historia?
Moje komando zostało rozbite, więc przyłączyłam się do Taulera. Nigdy nie traktowali mnie jak równej sobie. Ze stu kroków trafiałam z łuku wróbla, lecz dla Taulera nie byłam dosyć dobra. Zawsze wolał tę pizdę Selizę.
Uczestniczyłaś w zamordowaniu Wiedźmina Aidena?
Może nie pamiętam.
Jesteś zadowolony?
Jeśli ona nic nie wie, musimy pogadać z Hammondem i Selizę.
Nie szukajcie Taulera. Jeśli zorientuje się, że depczecie mu po piętach, zabije was bez mrugnięcia okiem.
Zobaczymy. Zaś co do ciebie.
Rób, co uważasz za słuszne, Lambert. Nie mam zamiaru moralizować.
<laughs> Rób, co uważasz za słuszne. Od morderstwa z zimną krwią gorsza jest tylko hipokryzja. Konfidenci! Kapusie i rasiści!
Wiene, co jest do kurwy nędzy?
Przyszli mnie po mnie Waren! Mówiłam, że w końcu ktoś przyjdzie!
Nesete Art.
Zaraza.
Musisz mi pomóc, Geralt. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Pójdź na Skellige i przyciśnij Hammonda. Ja pojadę do Tretogoru i spotkam się z Selizę.
Pogadajmy o tym.
Nie. To jedna z tych poważnych sytuacji, kiedy nie zadajesz zbędnych pytań, tylko pomagasz przyjacielowi.
Gdzie spotkamy się po powrocie?
W karczmie nigdzie.
Ruszam w drogę. Powodzenia.